I dzisiaj przyjechaliśmy do Państwa ze spektaklem pod tytułem Grzybobranie Zima nuklearna
Zimna wojna.
Zimna
w reżyserii Piotra Wacha.
Tak. Jesteśmy grupą z AST z Krakowa na drugim roku na Wydziale Aktorskim, a Piotr znowuż na Wydziale Reżyserskim i nasz zespół muzyczno-kostiumowo-wizualizacyjny.
Przedstawmy się może.
Tak. Zespół Triumwirat Zła w składzie Kamila Wdowska, Michał Smajdor i Kuba Kotynia. No. I goście.
I goście. <laughs>
No dobra, no i co możemy opowiedzieć o naszym spektaklu, żeby tak zachęcić?
Opowiedzcie... A nie, to chyba nie musimy zachęcać.
Dosłownie jesteśmy gośćmi.
A, no to
No to Kasiu, bo masz mikrofon.
ja już trochę powiedziałam, to może teraz.
Max.
Ale mamy zachęcić? Nie?
Nie, nie zachęcajmy.
Zniechęcić?
Nie zachęcajmy.
Co znaczy dla mnie?
Co? O, no właśnie, no.
Ten spektakl znaczy dla mnie... Ten spektakl moim...
Powiedz, jak bardzo się rozwinąłeś, że to był twój debiut, że stałeś się aktorem dzięki temu spektaklowi.
A, to był mój debiut, tak, tak.
Dalej jest gościem, tak.
A nie, tak odpowiadając poważnie, to ten spektakl dla mnie jest o grupie ludzi i w tej grupie ludzi każdy z tych poszczególnych przypadków jest w jakimś dużym deficycie emocjonalnym, życiowym i na swój sposób sobie z nim jakoś radzi. I tę grupę znajomych zrzesza to, zrzeszają ich substancje, które zażywają. I w ramach tego procesu bycia pod ich wpływem rozwijają się w nich najróżniejsze rzeczy. Po te śmieszne i po te traumatyczne. I sięgają gdzieś oni swoich szczytów i sięgają też gdzieś w tym spektaklu oni swojego dna. Jednocześnie ten spektakl ma też znamiona performatywne, ale byłoby to dużym spoilerem, gdybym powiedział, jakie one są. Więc dla mnie o tym jest spektakl.
No, miałeś pytania zadawać.
Kamila, powiedz coś o jakimś kontekście teatrologicznym, o jakimś, jak ten spektakl się sytuuje w świecie europejskiej performatyki.
O Jezu. Bardzo wysoko się sytuuje.
No właśnie, właśnie.
Nie, no myślę, że najważniejsze chyba w tym spektaklu jest to energia i to, że jakby mieliśmy duży fun pracując nad tym i myślę, że to czuć.
Tak. No, mi się wydaje, że to jest takie quasi-dokumentalne, takie metateatralne, ale przede wszystkim autobiograficzne. Oczywiście patrząc z perspektywy reżysera. Nie wiem, no ja dobrze się bawiłem podczas pracy nad tym spektaklem, aczkolwiek czuję zawsze, że to jest pewna odpowiedzialność opowiedzenia historii, która wydarzyła się naprawdę i chyba to jest w tym też najciekawsze, że ten spektakl cały czas żyje, pulsuje, ale jest osadzony w realnym życiu, w historii, która się wydarzyła naprawdę i jest przejmująca.
Też a propos tego właśnie naprawdę, o którym wspomniał Błażej, to też sam tekst powstał z rzeczy, wiele monologów jest żywcem zabranych z prawdziwego życia, wybranych po prostu, zgranych dyktafonem z przeróżnych miejsc i wcielony do przestrzeni teatralnej. Teksty niektórych bohaterów są też pobrane z forów i były realnie wypowiedziane przez prawdziwych ludzi. Teraz to tak nie szokuje, jak mówi się to na sucho, ale myślę, że po usłyszeniu tego tekstu świadomość tego, że ludzie tak myślą, ludzie tak robią i ludzie tak mówią, może być zatrważająca, więc ten spektakl naprawdę jest naprawdę.
A ja bym jeszcze dodał właśnie do tekstu, że pisząc ten tekst, to jest pierwszy tekst dramatyczny, który pisałem i koncentrując się na pisaniu tego tekstu, starałem się przekuć jakąś moją strategię działania z tańcem, z transem i przekuć ją w słowa. I też jakoś podczas pisania tego tekstu miałem wrażenie, że wykonuję jakiś dziwny rodzaj improwizacji tanecznej na klawiaturze palcami. I to jakoś... I mam wrażenie, że ten puls, nad którym wiele lat pracowałem na scenie, udało się jakoś wcisnąć w ten tekst. Natomiast faktycznie cały zespół realizatorów, super zdolni aktorzy pozwolili na to, żeby ten tekst ożył i żeby zamienił się w to dosyć niezwykłe wydarzenie performatywne. No i super, bardzo się cieszymy, że jesteśmy tutaj na festiwalu. To jest nasz pierwszy wyjazd i strasznie nam się tu podoba.
Tak.
Wczoraj był super wieczór, bardzo inspirujący, a dzisiaj też no, nawiązujemy nowe znajomości tutaj no i przede wszystkim Max strasznie się cieszy, że bierze udział w festiwalu tańca i performance'u, bo zawsze marzył, żeby być tancerzem, ale wszyscy mu mówili, że jest za wysoki.
Festiwalu Tańca i Performance'u, tak. Ale nie miałem predyspozycji, że jestem za wysoki, że mam 2 metry wzrostu, ale udało mi się tak.
Możesz wstać, pokazać, ile masz wzrostu.
Pokaż, wstań.
Nie wiem, czy widać, czy to jest jakaś skala porównawcza, ale tak jest.
Właśnie wstań może, Oliwka, dla porównania.
A, no może dla skali to.
Ale tym samym jestem wdzięczny festiwalowi Mandala, że z tym dniem stałem się aktorem tańca, teatru tańca też.
A to jest też w ogóle duże, duże wyróżnienie, bo jak słyszeliśmy, to jest pierwszy raz, kiedy spektakl dramatyczny pojawia się na tym festiwalu, za co bardzo, bardzo dziękujemy, bo jest to duży zaszczyt.
Bardzo za to dziękuję. Tak, ale też ten spektakl właśnie powstawał z ruchu i za pomocą ruchu, bo też no, Piotr skończył Wydział Teatru Tańca.
Tak, dokładnie.
Tak.
Jest też aktorem Teatru Tańca, więc no, o tyle ta praca była ciekawa, że dużo było tego ruchu i dużo było tego ciała i mamy nadzieję, że to będzie widać, że to się przeniesie.
Tak, każdy z nas włożył tam swoje krew, pot i łzy po prostu.
Ciało.
Tak, debiutancka energia bije z tego spektaklu.
To jeszcze na sam koniec Michał Smajdor powie coś o tym, jaką muzykę stworzył do tego spektaklu.
Muzyka w Grzybobraniu jest bardzo zróżnicowana, ponieważ Piotr bardzo dużo wrzuca bardzo ciekawych pomysłów muzycznych i pracując nad tym dużo próbowaliśmy uzyskać muzykę trochę klubową momentami, która często zamienia się w jakieś bardzo transowe, dziwne rzeczy. I jakby to myślę, że jest dobrym podsumowaniem muzyki w spektaklu Grzybobranie.
Kuba, a opowiedz, dlaczego włożyłeś wannę do scenografii.
Tak konkretne pytanie.
A zbyt konkretne?
Dlaczego włożyliśmy wannę? No to trzeba się dokopać, bo całość oprawy wizualnej tak naprawdę powstała jakoś jeszcze przed faktycznym przekładaniem wszystkiego na scenę. Co prawda coś ewoluowało w tym wszystkim, ale jest jakoś bardzo, bardzo mocno ukryta w tych sensach, o których mówiliśmy pod spodem. Więc cała ta przestrzeń jest de facto jakimś takim minimum, które potrzebowaliśmy, żeby było zachowane carte blanche, o którym jest mowa w spektaklu. No i żeby było też dużo, dużo przestrzeni na samą akcję ruchową, więc tak naprawdę więcej sensów zawiera się w świetle i wizualizacjach niż w samej scenografii. Myślę, że koncentrację na pewno mieliśmy jakoś mocniej na tym usytuowaną, zwłaszcza że też w drugim akcie też dochodzi do rekonstrukcji tego, a właściwie do całkowitego usunięcia, więc też z tej uwagi nie było jej dużo w pierwszym akcie. Więc może nie jest do końca odpowiedzenie na to, czemu jest akurat wanna.
Myślałem, że powiesz, że bohaterzy dokonują oczyszczenia rytualnego poprzez ten spektakl.
To nie ten spektakl.
A, to nie ten spektakl. Dobra. No tak.
Zapraszamy do AST częściej.
No właśnie, no dobra, to dziękuję. I spektakl powstał w ramach stypendium twórczego prezydenta miasta Krakowa. I dziękujemy. I też w ramach koła naukowego. Nasza szkoła nas bardzo wsparła, więc i dalej nas wspiera. I no i w zasadzie to chyba wszystko.
Już nawet przypomniałem, Już dokopałem się myślami tego sensu, skąd powstała ta wanna.
No.
I pierwsze założenia było, że w pewien sposób będzie to działo się w tym domku, gdzie zresztą na początku jest powiedziane w napisach, jest to dopowiedziane, bo na początku w ogóle miało się wszystko dziać, miała być cała fabuła od początku do końca wydarzenia, więc był to w jakiś tam sposób ten domek, który właśnie oczyściliśmy i sprowadziliśmy to do tego carte blanche, a wanna miała być z lustrem obok, miała być jakąś przestrzenią toalety, do której bohaterowie uciekają, jako że sama łazienka jest miejscem, gdzie zazwyczaj możemy uciec, poczuć się sami i wiemy, że nie zostanie nam ta chwila przerwana.
Tak. Tak.
Więc z tego właśnie, z tego miejsca ta łazienka powstawała.
Tak.
No i została zredukowana do tego minimum. Więc tak, już.
No.
Spektakl miał być ogólnie o higienie intymnej. W pierwowzorze, ale w ramach performatywności i inicjatywy ruchowej Piotra Mateusza Wacha zmieniliśmy się z spektaklu, który miał być o higienie intymnej, do spektaklu o grupie zaćpanych znajomych.
Przemieściliśmy ciężar.
To był złożony proces.
No to był złożony proces, tak. Ja bardzo chciałem zrobić spektakl o higienie intymnej, ale aktorzy nie mieli takiego doświadczenia, dlatego opowiadamy o czymś, co jest im bliższe, czyli ćpanie.
Nie, co prawda dodałbym, że akurat tylko Błażej był gotowy na tą higienę intymną, to trzeba mu to oddać.
Tak, było, to tak, no.
Ostatecznie to nie wyszło, ale...
Staram się dbać jednak o... Dobra, nie idźmy w to.
Dobrze, nie idźmy w to. Dobrze, dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy.
I get those time. I need the Heimlich, throw that to the side. I get those goosebumps every time, yeah. When you're not around, when you throw that to the side. When I'm pulling up right beside you.
Alina, co się stało z tobą? Co się stało z tobą? Co się stało z tobą, Alina? Nie zostało ci na Co się stało?
Ej ty! Po drugiej stronie ekranu widzę cię. Spuchniętą masz ziemniaczaną mordę, twarz, twarz, twarz. Co, znowu się obżerałeś przed snem? U ciebie co, piąte nad ranem w niedzielę, żółte od smogu niebo, a ty, biedaczku, znowu musiałeś się ukrywać przed swoim chłopakiem śpiącym w łóżku w nocy, żeby ci nie sprowadził ryja zajebanie w klawisze, co? Ja nie mam ciała.
Nikt z nas nie ma ciała. My nie istniejemy, nas tu nie ma. Nas tu nie ma, to nic nie jest prawdziwe. To nie jest prawdziwy świat. My jesteśmy znakami składającymi się na wyrazy i zdania.
Kumpel Tomek sadza do kibla mi głowę, ba, ba, ba.
Gdyby i mnie coś dobrego raz spotkało, ja wstaję, jeden dzień bez
Ba, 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 ba.
smutku planuję, biorę witaminy, biorę.
Ba, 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 ba. Dom rodzinny, a w domu przejebane, bo taty nie ma, tata wraca nad ranem, bo
Ja czytałam książkę, oglądałam serial, czy grzyby uratują świat, więc ja naprawdę nie potrzebuję tego konsultować z lekarzem.
tato, tato. Ksywka to wodzu od 2:12, kiedy w trzeciej dałem czaszkę Bobo.
Przestań kurwa Lina demonizować, to są grzyby, to z ziemi rośnie, rozumiesz? Tam mieszkają krasnoludki, kurwa, i nic się złego z tym nie dzieje. Jak się nie
Bo, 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 bo.
Ale macie wszyscy
Tak bardzo czasem.
Dokładnie tak jak chciałem.
Wszystko mnie boli.
Co Spierdalaj, spierdalaj.
Rozpierdoli. Bardzo mnie boli.
Stop! Stop! Stop!
Wszystkiego najlepszego.
O Jezu!
Super
O Jezu! O Jezu! Adam! Coś powiedziałeś takiego.